Od 2 dni zastanawiam się, jak powinien wyglądać wstęp do tego filmu i wiecie co? Nie wiem. Naprawdę brak mi słów. Nie dlatego, że mało czytam. Dlatego, że twórcy EP znowu odwalili, a po tyłkach dostaną gracze. Bez wyjątku wszyscy. I niestety na innych kanałach o tym się nie mówi, więc dajcie łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi, to subskrybujcie kanał. No i oczywiście pamiętajcie skorzystać z nowej funkcji podbijania filmów na YouTube. Niech ta wiadomość dotrze do jak największego grona odbiorców. Ja jestem Omenis i lecimy z tematem. Zacznijmy od czegoś pozytywnego. W ostatnich dniach udało się przebić 5000 subskrypcji i bardzo Wam za to dziękuję, za to, że współtworzycie ze mną ten kanał, za wszystkie subskrypcje, łapki w górę, komentarze, za korzystanie również z nowej funkcji podbijania filmów, bo dzięki właśnie Waszym podbiciom ten film, recenzja Auroxa, był w top 100 podbijanych filmów w Polsce. Także zrobiliście fantastyczną robotę i bardzo Wam za to dziękuję. Jeśli udało się zrobić to z Auroxem, to myślę, że z tym filmem pójdzie jeszcze lepiej, bo ten film jest o wiele, wiele ważniejszy. Tu nie mówimy tylko o recenzji bohatera miesiąca, tu mówimy o tym, jak twórcy EP po cichu, bez żadnej wcześniejszej komunikacji zmieniają zasady gry, tak, żeby graczom grało się gorzej. Ale nikt o tym nie mówi. Oczywiście ubiorą pewnie część z tych rzeczy w piękne słowa marketingowe. 3 szanse zamiast jednej. O niższych procentach. Więc 3 szanse o niższych procentach to jest nadal mniej niż jedna szansa o dużych procentach. Nie dajcie sobie mydlić oczu. Znowu dostajemy po tyłkach. Więc macie rozdziały w tym filmie. Opowiem o bohaterach miesiąca, o tym dlaczego, a może inaczej, o tym jak Zynga łamie schemat, który funkcjonował od roku. Opowiem o ogromnych zmianach, które nadchodzą, które już pojawiły się w becie, a nikt o tym nie mówi. Opowiem o zmianach w lucie, w dropach. Ostatnio chwaliłem Zyngę za to, że dropy się poprawiły. Super. A 2 dni później dostajemy informację, że dropy... Przepraszam, nie dostajemy informacji. Wyciągamy od nich informację, że dropy zostają okrojone.
by grało się lepiej. I na koniec pewnie wrzucę Wam brakujące kody. Także jeżeli chcecie przejść do konkretnego rozdziału, to zerknijcie w opis filmu. Tam macie rozdziały, wystarczy, że klikniecie sobie w dany znacznik czasowy i przeskoczycie do danego momentu, ale myślę, że powinniście obejrzeć cały ten film. Także jak już tu jesteście, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, podbijcie ten film, a ja już nie przedłużam i lecimy z tematem. I zacznijmy od bohatera miesiąca. Jeśli spojrzymy sobie na grę, to na naszej fortecy są takie banery, takie flagi i one zmieniają się w określonej rotacji. Tytany specjalne mają określoną rotację i od kiedy sięgam pamięcią, to postacie miesiąca też taką rotację miały. Więc można by powiedzieć, za moich czasów to te hotmy to inaczej dawali. No i to jest prawda, bo zobaczcie tylko na ostatnie miesiące. Czerwony. Po czerwonym jest niebieski, czyli czerwony, niebieski, żółty, fioletowy, zielony, czerwony, niebieski, żółty, fioletowy, zielony, czerwony, żółty? A gdzie niebieski? Powinien być niebieski. I o tym mówiłem już w recenzji. Miał być niebieski, a jest żółty. Z czego to wynika? Obiecałem opowiedzieć i dlatego widzimy się w tym odcinku. Niebieski bohater miesiąca, który miał pojawić się w grze, to jest Nerazis. A mega fajny snajper, zawsze trafia, odporny na ogień, wojownik, rewelacyjna klasa, szybka mana, bije mocno, rzuca sobie kumulację i kiedy dobija przeciwnika, zyskuje 100% many. Więc można nią było w jednej kolejce wybić kolejno wszystkich przeciwników, o ile każdego by dobijała. I to byłaby gruba przeginka. To mógłby być jeden z najlepszych bohaterów miesiąca ever. I w becie pojawił się ogromny hype. YouTuberzy, którzy likowali tą postać z bety, wywołali ten hype wśród graczy. Gracze już się nastawiali, wow, to we wrześniu będzie Nerazis i to będzie super bohater i będzie rewelacja. Słuchajcie, nie nastawiajcie się na bohaterów, którzy są w becie. Tak, miała być Nerazis i nie dostajemy jej z konkretnego powodu. Czy będzie wyglądała tak jak w becie? Pewnie nie. A nawet jeśli tak, to już nie będzie tak dobra, o czym zaraz powiem. Dostaliśmy we wrześniu Żółtka, barbarzyńcę naszego, który też wygląda zupełnie inaczej niż w becie. Beta jest po to, w dużej mierze, przynajmniej takie są założenia bety, że tam testujemy bohaterów, testerzy, dajemy feedback twórcom, gdyby chcieli słuchać, twórcy się do tego odnoszą i poprawiają postać. No i tak mogłoby być z Nerasis, ale nie było. Tak mogłoby być z barbarzyńcą i tak było. Ok? Więc obecny bohater miesiąca dostał niższy atak, a więcej obrony. Bo granie piątką, która ma 900 obrony, to jest jakaś pomyłka w dzisiejszych czasach. To taka postać nic nie ustoi. Zginie od dwóch uderzeń z ręki. Nie ma już co prawda mega minionów, ale to by jednej rundy nie wytrzymała taka postać. Więc teraz ma więcej obrony, mniej ataku, nadal jest bardzo dobrym bohaterem. A właściwie teraz jest bardzo dobrym bohaterem, bo wcześniej był niegrywalny. Nerasis, która w becie była totalnie OP, nie będzie w takiej formie dostępna. Ale patrząc na kartę, nie? Wojownik, efekt drugiego limitu, dostaje manę w ogóle. Statystyki, 1900 ataku. Mało życia ma, ale bije mocno. Super. Rewelacyjna postać. Tylko że nie będzie można jej już zapętlić. Nawet jeśli kogoś pokona. Więc w jakiej formie wyjdzie? Czy zatrzyma tą umiejętność specjalną? Czy zmieni statystyki? Co się u niej zmieni? Tego nie wiemy. Nie staram się nigdy nie omawiać kart, zanim nie wejdą do głównej gry, bo mogą wejść w totalnie zmienionej formie. O, poczekajcie, wiecie co? Zanim przejdę do tego wyjaśnienia, dlaczego ta Nerasis nie będzie taka dobra, to jeszcze jedna rzecz, bo mieliśmy ostatnio portal fioletowych żywiołaków. Wyglądał tak. Nie zdziwiło was, że nie było nowej postaci? Był co prawda kostium dla tego dziada, ale nie było nowego gluta. Nie jest to dziwne? Czy nie było tak, że na poprzednich portalach żywiołaków dochodziły nowe postaci? No, może na niebieskim ostatnio nie doszła, ale nie jestem pewien. Tu miał być bohater. Miał się nazywać Sliposi. I o tym Sliposim też będzie informacja za chwilę. Więc nie dali Sliposiego, nie dali niebieskiego Hotma, bo coś jest na rzeczy. I teraz uwaga, zapnijcie pasy, bo mówię, o co chodzi. Beta testy to nie tylko oglądanie nowych bohaterów i puszczanie roleczki za darmowe diamenty. Odwieczny problem beta testów jest taki, że większość graczy która jest w beta testach, nie daje żadnego feedbacku. Jeśli coś jest za mocne, coś jest za słabe, nie dają informacji. I wyobraźmy sobie, czysto przyjmijmy, że taka jest liczba 50 beta testerów i 5 osób daje feedback. To twórcy gry co sobie mogą pomyśleć? 10%, co to jest? To nie ma znaczenia. Czyli tak jak uważamy, tak jest dobrze. I robią po swojemu. Jeśli nie dajemy feedbacku, to skąd oni mają wiedzieć? Tam debile pracują. Ja nie wiem, co oni biorą, ale widziałem spoty, które ostatnio wyskakują z EP. To trzeba mieć narąbane we łbie. A gry nie mogą poprawić, nie? Już na jednej rzeczy by się skupili. Nie ściągnijmy reklamami nowych graczy. Gówno takie dają, ale tu poprawmy grę. To gra sama się obroni, a youtuberzy ściągną innych graczy. A spoty to można prostsze zrobić, nawet prostsze grafiki, nie? Dawne spoty były super, a teraz robią jakieś... Dobra, ale mniejsza o to. Więc beta to nie są tylko postaci, to jest też testowanie mechanik. I pojawiło się coś, co dotyczy many i ma ogromne przełożenie chociażby na Neresis, ale też jest tu wymieniony Silpozji. Więc teraz możecie sobie zobaczyć, o co tu chodzi i mogę Wam to przeczytać. Kiedy mana bohatera jest zwiększana umiejętnością specjalną lub efektem statusu kilkukrotnie w tej samej turze, pierwsze 5 wzmocnień funkcjonuje tak samo, a następnie mana otrzymywana w ten sposób skaluje w dół z każdym wzmocnieniem po 5 razach i ilość tej many otrzymywanej wraca do normy, czyli do tej pełnej many w kolejnej turze. Wiem, to jest zawiłe, ale coś takiego widzieliśmy już na wieżach, nie? Czyli jeśli mamy to, dostajemy 10% many za odpalenie speca, to kiedyś robiło się pętle, później już się nie dało, trzeba było na przykład dodać flaszkę, a jak chcecie za dużo razy to zrobić, to na przykład już flaszki dawały 0 many i nie można było zapętlić bohaterów, nie? To powinniście kojarzyć. Ale tu jest dopisek. To nie ma wpływu na manę otrzymywaną z itemów bitewnych, oddziałów lub przez broniącą drużynę, gdzie jest trafiana klockami pod koniec każdej tury. Klockami czy zwykłymi uderzeniami. No co jest dziwne, że mówią, że nie dotyczy many z itemów bitewnych, no bo dotyczy. Jeśli zapętlimy, może inaczej, jeśli używamy tylko many z butelek, to to faktycznie nie ma wpływu. Ale jeśli zapętlimy sobie taką umiejętność i użyjemy 5, 6, 7 razy, to flaszki many i tak będą dawały mniej. I to jest różnica, nie? Teraz, co to ma na celu? To ma na celu zapobiegać nieskończonemu odpalaniu umiejętności specjalnych w odpowiednich kombinacjach bohaterów. I to nie dotyczy tylko Hotma, to dotyczy, mam nadzieję, mitycznych tytanów. Obecna meta na mitycznych tytanach to już nie jest monofiolet na wzrosty i susze. To jest drużyna prawie tęczowa z glutem, z obłędem, z faunem, tym grubym czerwonym i odpowiednio odpalamy specę, a później nie musimy ruszać klockami i klikamy non-stop speca czerwonego fauna i robimy dwa razy więcej punktów niż monofioletem na wzrostach czy suszach. To jest totalny odpał. To powinno być poprawione i mam nadzieję, że to poprawia, bo ta drużyna na mitycznych tytanach jest chora. I tu nie chodzi o to, że chcę blokować graczom coś takiego. Spoko. Niech se będą na pierwszym miejscu, nie? Ale to nawet nie trzeba się wysilić. Odpalamy 3 spece, a później przez 3 minuty naciskamy guzik speca fauna. Jaka tu jest filozofia tej rozgrywki? Jasne, ktoś kupił sobie taką drużynę. No ale jednak, nie? Inni się zarzynają, grają, a tu pyk, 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 3 minuty, 20 milionów. Nieźle, nie? Dobra, więc teraz tego nie powinno być. Idziemy dalej. To jest grube, to o czym teraz powiem. Modyfikacja statystyk z talentów, oddziałów, bonusów many, bonusów rodziny i tak dalej, nie będzie dłużej wpływała na manę otrzymywaną z umiejętności specjalnych. Co kurwa? Jak? To po co są oddziały z maną? Jeśli myślicie, że to, co przeczytałem, nie ma tu znaczenia. Słuchajcie, można grać Mackobrodym z Ludwikiem na 9 klocków. Ludwik bierze oddział magiczny albo bierze oddział legendarny i dajemy barda, bo ma wtedy plus 19% do regeneracji many, a potrzebuje plus 18, żeby Mackobrody go odpalił.
Ale już nie odpali, bo zabraknie. Nieważne jaki dacie oddział, Mackobrody nie załaduje Ludwika. Bo mana, którą daje Mackobrody, nie będzie modyfikowana przez bonusy many, które ma dana postać. Więc Ludwik się nie załaduje. Zespół, którym gram z Hathor na 6 klocków, nie załaduje się. Zabraknie many, bo nie będą się liczyły bonusy z oddziałów, z barda i z talentów. Więc okej, te bonusy będą się doliczały do klocków, które składam. A wtedy Hathor da manę i nadal nic się nie stanie. Ale to nie jest tylko Hathor, to nie jest tylko Ludwik, to jest Nautika, to są nawet takie postaci jak chociażby Toxicandra, która co turę daje manę z efektów statusu i takich postaci jest masę. Więc już się nie da. Nie będzie tak. Według tego nie będzie można grać z Hathor na 6 klocków czerwonymi szybkimi. Nie będzie można grać Ludwikiem na 9 klocków z Mackobrodym i nie będzie można używać wielu innych kombinacji, które graczom, nie tylko topowym, ale też graczom na niższych szczeblach, którzy na przykład, nie wiem, trafili Ludwika, wybrali sobie teraz Mackobrodego, uszyli Mackobrodemu kostium u krawca, a teraz dostaną po dupie, bo Zynga tak wymyśliła, że to nie będzie miało wpływu. A dlaczego to nie będzie miało wpływu? Bo Neresis, bo Silposi, bo inny czerwony glut. Bo wkrótce też wchodzi czerwony glut, który będzie działał podobnie do Nautiki, dawał manę, więc może jeszcze jego wypuszczą, a później ogłoszą nerf. Zajebiście. Mega. W sumie dobrze, że nie wpuścili fioletowego i niebieskiego i nie dali nerfa trzem postaciom. Może nie dadzą czerwonego, może to ogłoszą przed, a może pójdą po rozum do głowy i zostawią pierwszą część, ale modyfikatory many nadal będą działały, bo to jest idiotyzm. No ale dobra. Idziemy dalej. Silposi. Już nie będzie mógł otrzymywać many z tej swojej umiejętności specjalnej. Możecie wygooglować sobie na forum, co on robił. On dawał skrajnym manę, a jak zostawał sam na polu bitwy, to dawał sobie manę podwójnie i się zapętlał. To już nie będzie można tak zrobić. Także, no ja nie wiem, o czym oni myślą, ale okej, może nauczeni sytuacją z Tellurią teraz wstrzymali tych bohaterów i dlatego dostaliśmy żółtego Hotma. I mam nadzieję, że nie wypuszczą teraz nagle czerwonego gluta, żeby na nim zarobić, a później wprowadzić zmiany many. Więc jeśli pojawi się Kolejna postać, niezwykle boostująca manę, to miejcie na uwadze to, że wkrótce może pojawić się właśnie taki nerf otrzymywanej many. I to jest główny powód, dla którego nie pojawił się niebieski bohater miesiąca. Chyba do końca nie mieli rozwiązania, pomysłu, w jaki sposób ogarnąć tą umiejętność specjalną, więc dają nerf many. Ale ten nerf niestety dotknie wszystkich bohaterów, którzy dają manę. Dotknie wszystkie oddziały i sporą część drużyn. No, idiotyzm. I podobną sytuację mieliśmy nie tak dawno z Von Rothbartem. Von Rothbart jak wszedł, działał zupełnie inaczej. Generalnie ta cała mechanika rozchodzenia się rzeczy na boki działała zupełnie inaczej. A teraz wystarczy raz ją przyblokować i w kolejnej próbie i tak już nie ma ponownej próby. A ma się rozchodzić co turę. Co turę się rozchodzi, ale jedna blokada już nigdy się nie rozejdzie, nie? Więc to jest idiotyzm. Chcieli znerfić Von Rothbarta, znerfili całą mechanikę. A nerfienie Von Rothbarta i tak uważam, że w tamtym momencie było bez sensu. Weszło wtedy tyle postaci, które zaczęło już kontrować ten taniec. Tu już nie mówię nawet o tych bardach, bo oni się pojawili później, ale o postaciach z odpornościami, oddziały dające odporności, blokady statusów na drugim limicie. W pewnym momencie Von Rothbartem nie dało się grać. I on teraz dopiero wraca do łask, bo jest Gorik w mecie. A Von Rothbart jest fioletowy, to raz, że może wyłączyć ten efekt gluta, a dwa, że no ma większe obrażenia, można iść trójką nawet fioletową. To albo klockiem, albo tym specem, zawsze coś tam się wybije. No ale kurde. Tam dostały po dupie naprawdę niewinne postaci. I tu robią dokładnie to samo. Więc zobaczymy, jak długo będziemy mogli się cieszyć kombo Mackobrody i wolne fiolety, Hator i szybkie czerwone i wiele, wiele innych postaci. Jest jeszcze jedna zmiana dotycząca ścinania many, ale o tym to już raczej w innym filmie. Ta zmiana akurat jest bardziej na plus, ale to muszę też wejść trochę głębiej, żeby Wam o tym powiedzieć. Generalnie chodzi o to, że pewne ścinania many u niektórych postaci źle skalowały i na przykład ścinały czy wykradały wartość klockową, a nie procentową. I jeśli na przykład miało być ścięte 70% many, a postać miała średnią manę, czyli ładowała się na 10 klocków i załóżmy miała 7 już nabite, to w momencie ścięcia 70% ścinało 7 klocków, czyli do zera, a nie 70% z many, którą faktycznie postać ma. Bo to powinno być ścięte procent many, którą posiada, a nie procent maksymalnej, którą postać może sobie w przyszłości gdzieś skumulować. No szkoda, że ujemnej many w ogóle nie dawali, nie? I później musisz 16 klocków zebrać, żeby w ogóle wrócić do zera. Ej, to jest zajebisty pomysł. Ale dobra, o tym później. Więc dajcie znać, co myślicie o tych zmianach many, bo dla mnie to jest jakiś totalny odpał. Ale jeśli myślicie, że to jest wszystko, co ciocia Zynga dla nas przyszykowała, to się mylicie. Słuchajcie tego. Od dawna gracze chcieli silniejsze tytany. Mi tam podobały się te czternastki, bo człowiek bez presji wchodził, uderzył sobie raz, dwa, byle jak, nawet nie musiał się spinać, te tytany padały. Jasne, po prostu się wyznaczało godzinę, o której dobijamy. Każdy w sojuszu miał przyjść, powiedzmy w ciągu 12 czy 14 godzin zalogować, pyknąć sobie byle jak i tytana się dobijało. A teraz? Jezu, to jest jakaś mordęga. Ale powiedzieli nam tak, słuchajcie, bijcie mocne tytany, będą lepsze nagrody. Dodajemy wam coś takiego jak Bounty Loot. Zrobicie odpowiednią ilość punktów na tytanie, dostaniecie super nagrody. Rewelacyjne. I no były jakie były. Niektórzy nawet czasem dobre rzeczy dostały, ale chyba za dużo ludzi dostało dobre rzeczy. Więc słuchajcie, mamy tutaj ciekawą rzecz. Ja to wrzucam teraz na pełny ekran, zaraz wrzucę, a za chwilę będzie na mniejszym, żebyście mogli sobie to dokładnie zobaczyć. Więc mamy stare procenty i nowe procenty. Alfa, stary procent to był 1,66%. Nowy procent to jest 0,55%. Serio? Legendarna Księga Doświadczenia było 0,26%, a teraz jest 0,09%. I tak dalej, i tak dalej. Zanim powiem, co dodali, to słuchajcie, jeszcze poczekajcie, bo to nie jest tak, że oni po prostu to ucięli i nic w zamian nie dali, bo dali, powiedzieli, ale słuchajcie, bez obaw, bo teraz zamiast jednego losowania takiego przedmiotu macie trzy. I jak tak sobie spojrzeć, tu jest 1,66, a tu gdyby pomnożyć 3 razy 0,55, to jest 1,65? Ej, to prawie żadnej zmiany, nie? Dwa. Tak nie działa statystyka.
To jest dużo mniejsza szansa. To nie jest tak, że wiecie, wyciągniecie coś z 25% czy 30% szansą, te procenty uciekną, rozkłada się to na innych. Nie. To jest przy każdej próbie 0,55. To jest gówno. 1,66 to jest wyższa szansa trafienia niż 0,55. No, musicie mi uwierzyć. Tak 3 razy wyższa. I to nie ma znaczenia, że 3 próby będę miał. Jeżeli mam szansę trafić coś raz na 10 razy, powiedzmy, i losuję 10 razy, to statystycznie mogę wylosować, ale nie wylosuję. Prawdopodobnie muszę 20-25 razy losować, nie? Chyba że mam fart. Ale jeżeli mam... Nie mam szansy wylosowania, bo jest mniej niż 1%. To mogę losować i tak nie wylosuję. To kurwa. Sorry. Epicka Księga Doświadczenia. Było 1%, a teraz będzie 0,33. No wow. No było 1. 1 to już coś, nie? A tu 0,33. To nawet gdyby to pomnożyć, to i tak będzie mniej. Talenty. O Boże, patrzcie na talenty. Było 3,33%, będzie 0,5. Ale słuchajcie, to nic, bo dali nam darmowe rzeczy. Więcej lutu nam dali. Przedmioty bitewne. Nie można było ich trafić. A teraz jest 33,5%. No, posrało? Po co mi harpun? Ale nie! Jaki harpun? Panaceum dostanę. Przedmiot, którego w życiu nie użyję. No. Paczka żywności i paczka żelaza. Było 0%, jest 16,7. Czyli według nich jest lepiej, bo mamy 3 szanse. Ale sami ocencie. Jeżeli ktoś trochę się zna na statystyce, to wie, jak jest. No chyba że komuś zależy na przedmiotach bitewnych. Nie, no to wtedy ta zmiana jest fest, jest zajebista. Będziemy mieć więcej przedmiotów bitewnych. Obojętnie 4-, 5-gwiazdkowych. Panacea dostanę atak bombowy. Sam bym sobie zrobił, nie? Jest budynek, w którym je produkuję. Nie? Ale alfy nie wyprodukuję. Księgi nie wyprodukuję.
Ale dostanę panacea. No, może zwój wskrzeszenia albo zatrzymanie czasu. No ja nie wiem, co oni mają w głowach. Powiedzcie mi, gdzie było ogłoszenie. Kto z was słyszał o tych zmianach? I to już działa. I teraz, jeśli myślicie, że się mylę, to ja już mam 2 dropy z tytanów, a jak to nagrywam, to może nawet 3. Więc zobaczcie, dostałem 3 itemy, a z kolejnego tytana, gdzie mają być 3 próby, 3 losowania, dostałem 2 itemy. Możliwe, że któryś się zdublował i dlatego to na jednej krateczce mi pokazało. A co jeśli to nie jest gwarantowane, że są 3? To jest jeszcze gorzej. Kiedyś było tak z kulkami, nie? Chociaż nie wiem, czy nadal tak nie jest, że za turniej można nadal dostać 0 kulek. To są jaja jakieś, nie? Także piękne zmiany. Piękna zynga. Na święta nie zaproszę. No i powiem wam, ten temat był tak gruby, że pewnie powinienem o każdej z tych części nagrać oddzielny odcinek. Ale już mi się nie chciało. Trzech wstępów bym nie wiedział, jak ogarnąć, a tu jednego nie wiedziałem. No ale dobra, mniejsza o to. Teraz możecie zobaczyć kolejne kody, które wyszły do turnieju Face Off. To jest na plus. Dostaniemy awatary. Wygrało się lepiej. Więc możecie sobie wykorzystać kody. Zawsze dostaniecie te 30 więcej diamentów, z którymi będziecie mogli zrobić nic. No i tyle właściwie w tym filmie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Podbijcie proszę ten film. No i czekajcie na kolejny. Trzymajcie się. Do zobaczenia.